Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Wczoraj był ten jeden z nielicznych dni, kiedy nie pojawiły się 3 minuty uskrzydlania. I dziś pragnę Wam wyjaśnić dlaczego i co się zadziało. Wczoraj przez cały dzień byłam na kursie metody Access Bars. I jestem pod tak ogromnym wrażeniem. I jestem jeszcze w takim ogromnym szoku i w ogromnych emocjach, które mi towarzyszą. I jestem zachwycona tym narzędziem. Mogę wykonywać sesję Access Bar. I co to w ogóle jest? Z czym to się je? Ja się śmieję, że wszystkie moje tytuły i wszystko to, czym się zajmuję, jest niezrozumiała dla przeciętnego człowieka, bo zajmuję się Points of View, zajmuję się metodą MTQ 48, a teraz jeszcze Access Bars. Access Bars, wyobraź sobie Twoje myśli. Twoje myśli są jak auta na autostradzie i one ciągle jadą. I te myśli nam ciągle mkną po tej naszej głowie. Bardzo często okazuje się, że my ich nie możemy zatrzymać, że my kładziemy się spać, a samochody na autostradzie nadal jadą. I metoda Access Bars to jest magiczna metoda, która przez masaż 32 punktów na głowie potrafi autostradę zatrzymać. Potrafi zmienić nasze myśli, zmienić naszą świadomość, zmienić nasze przekonania i spowodować, że poczujemy się lekko, miło i przyjemnie. Czy na każdego ta metoda zadziała? Nie wiem, ponieważ dopiero zaczynam przygodę z tą metodą, ale wiem jedno, że po pierwsze nie może zrobić nikomu krzywdy i w najgorszym przypadku po zabiegu, czyli po tej sesji Access Bars, poczujesz się, jakbyś miał dobry masaż głowy, a w najlepszym przypadku możesz zmienić swoje życie. Ja kiedy wczoraj podlegałam tym sesjom i również sama robiłam sesję, kiedy się uczyłam, ja po prostu odpłynęłam. I ja poczułam taką ogromną przestrzeń we mnie, kiedy się wybudziłam, ponieważ momentalnie zasnęłam podczas sesji.
Okazało się, że wszystko jest możliwe. I to już teraz nie pochodzi z mojej głowy, ale to pochodzi już ze mnie. Bo wszystko to, co się zadziało, poczułam się, że zadziało się w moim ciele. A to jest znak, że to już jest we mnie, nie tylko w mojej głowie. Więc jeśli tylko będziesz chcieć, to jeszcze poopowiadam o Access Bars. Możesz też skorzystać z sesji u mnie. Mam nadzieję, że dość szybko wejdę w tę praktykę, bo mam nadzieję, że będę mogła dużo ćwiczyć i nieść to dobro dalej i dawać światu. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.